Chcesz dotrzeć ze swoją ofertą do ponad 3000 projektantów wnętrz i to za darmo? Chcesz wyróżnić swoją markę i przyciągnąć do siebie klientów z branży wnętrzarskiej? Dołącz do automatycznej aktualizacji cen w aplikacji KISlist. KISlist to podstawowe narzędzie projektantów do tworzenia list zakupowych. Dzięki funkcji automatycznej aktualizacji cen projektanci nie muszą ręcznie aktualizować swojego zestawienia przed wysłaniem go do klienta. Wystarczy, że projektant wejdzie na stronę Twojego sklepu i doda produkt do swojej listy. A gdy za jakiś czas jego cena ulegnie zmianie, zostanie o tym poinformowany. Cena produktu podświetli się na niebiesko. Wystarczy, że kliknie ikonkę odświeżenia, a cena produktu zostanie zaktualizowana. Jest to niezwykłe ułatwienie pracy dla projektantów wnętrz oraz niezwykła szansa dla sklepu na przyciągnięcie nowych klientów. Architekci wnętrz nie tylko przygotowują dla klientów zestawienie produktów, ale mają ogromny wpływ na ich decyzje. Aż 90% klientów projektantów wnętrz wybiera produkty rekomendowane przez projektanta. Z rozmów z naszymi użytkownikami wiemy, że zdecydowanie częściej wybierają oni sklepy dające im możliwość automatycznej aktualizacji cen. Dzięki temu ułatwiają sobie pracę i zaoszczędzają czas. Nie czekaj! Dołącz do grona sklepów KISer Friendly. Pozwól, by ceny Twoich produktów aktualizowały się automatycznie. Zyskaj uwagę i darmową reklamę wśród architektów wnętrz. Pozyskaj nowych klientów i zwiększ swoją sprzedaż całkowicie za darmo.